Szanowni Państwo, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku cyklu Samodzielność informacyjna realizowanym przez Instytut Badawczy Pro Vita Bona. W ostatnim odcinku mówiliśmy na temat roli obrazów w kształtowaniu naszych indywidualnych map świata. Jako przykład pokazałam broszurę propagandową spreparowaną przez Niemców w czasie drugiej wojny światowej na cele kampanii na Ostfroncie. Broszura ta przedstawiała, czy wręcz dehumanizowała ludność rosyjską, tak by uczestnicy tej krucjaty, jak ją sami Niemcy przedstawiali, nie żywili żadnego szacunku, nie traktowali po prostu ludności Imperium Rosyjskiego jak ludzi, a jak podludzi, którym nie należy się jakiekolwiek traktowanie należne ludziom. Pokazałam to, żeby przedstawić Państwu, żeby uświadomić Państwu to, jak bardzo obrazy oddziałują na nasze wyobrażenia rzeczywistości. Ale obrazy oczywiście to nie wszystko. Obrazy powiązane są z uczuciami, które mają budzić, jak również z tym, co mamy myśleć w przypadku, no właśnie, wywoływania w nas określonych skojarzeń, czyli obrazy, uczucia i dialog wewnętrzny, który jest nam jednocześnie montowany. W przypadku tej broszury były to oczywiście podpisy pod tymi zdjęciami, jak na przykład to są właśnie nowi Hunowie, czyli montowano w odbiorców określone słowa, określone dialogi wewnętrzne, tak, to są Hunowie, jak również określone uczucia, czyli uczucia obrzydzenia. Powtarzam jeszcze raz, obraz, uczucia i dialog wewnętrzny. Wszystko w pakiecie jest wmontowywane w odbiorców, tak by stanowiło ich mapę świata. Ale oczywiście obrazy to elementy filmu. Same obrazy to za mało. Obrazy muszą układać się w film. Musi to być dynamiczny proces. Musi to być część określonej opowieści, która ma swój początek, która ma swój środek i która ma także swój koniec, albo przynajmniej do końca której zmierzamy.
W dzisiejszym odcinku chciałabym więc koncentrować się na kwestii opowieści, obrazów poukładanych w opowieść. Bo to właśnie za pomocą opowieści w najsilniejszym stopniu się nami steruje, w najsilniejszym stopniu my sami sobą sterujemy, jak również my sterujemy otoczeniem, sterujemy innymi ludźmi, opowiadając im historię. Problematykę opowieści przedstawimy na tym samym przykładzie, czyli broszury propagandowej Der Untermensch. Jest to wdzięczny przykład, dlatego że tam właśnie opowiadana jest historia. Historia ta zaczyna się w średniowieczu. W średniowieczu, w którym narodziła się Europa, zjednoczona, chrześcijańska, germańska Europa. To wtedy powstały piękne gotyckie katedry, które pokazane są właśnie na zdjęciach w tej broszurze. I wtedy pojawiło się już azjatyckie zagrożenie. Europa odparła ataki i dalej się pięknie rozwijała cywilizacja europejska i Niemcy oczywiście ją współtworzyły. Gdzieś tam w tle pojawia się żydowskie zagrożenie, ale dochodzimy do momentu kulminacyjnego, kiedy właśnie to żydowskie zagrożenie łączy się z azjatycką dziczą po to, by ją poprowadzić do zniszczenia Europy. I Niemcy mają do odegrania wielkopomne zadanie: zjednoczyć Europę do tego, by wspólnie walczyć przeciwko temu wręcz eschatologicznemu zagrożeniu. Jest to walka na życie i śmierć. Walka, gdzie jest jasno powiedziane, gdzie jest dobro, gdzie jest zło. I gdzie jest jasno powiedziane, jaka jest tym wszystkim rola Niemiec. Opowieść jest imponująca i co ciekawe, opowieść ta jest tak, można powiedzieć, silna i kusząca, że coraz częściej, tak jak już powiedziałam, możemy znaleźć jej zwolenników we współczesnych czasach. Ale opowieść jak to opowieść. Opowieść jest bajką. Opowieść jest pewnym mitem, w którym oczywiście mamy do czynienia z pewnymi faktami, ale najważniejsze jest to, czego w tej bajce nie ma, czyli tych wszystkich faktów, które zostały pominięte. Niemcom trzeba przyznać, że mają bardzo duży dar do opowiadania takich opowieści. Dlatego też mają niesamowity dar, jeśli chodzi o umiejętność tworzenia skutecznej propagandy. Dlatego, że propaganda opiera się właśnie na pisaniu opowieści.
Czasem się zastanawiam, czy to nie wynika z tego, że Niemcy chociażby w dziewiętnastym wieku bardzo silnie rozwijały swoje zainteresowania mitologią germańską. Gdzieś te wszystkie postacie mityczne zapełniały wyobraźnię Niemców przy bardzo różnych okazjach. Każdy, kto się zajmował dziewiętnastowiecznymi Niemcami, wie, o czym mówię. Stąd się wzięła, wzięła chociaż wyobraźnia Wagnera, która rzeczywiście była imponująca i do dzisiaj te dzieła robią na nas wrażenia. Do tego baśnie braci Grimm i wiele, wiele innych przykładów. I może właśnie to zainteresowanie mitami, baśniami, taką właśnie magiczną atmosferą sprawiło, że Niemcy nabrali takiej lekkości w tworzeniu propagandy, w pisaniu swoich opowieści, które uwodzą wiele umysłów do dzisiaj. Mówię o tym wszystkim, dlatego że to, co oni może jeszcze wtedy, w czasie drugiej wojny światowej, robili na podstawie swojego jakiegoś, nie wiem, naturalnego talentu, w tych czasach zostało już bardzo gruntownie przebadane i jest obiektem po prostu wiedzy, bym powiedziała, wręcz naukowej. Przykładem osoby, która otwarcie mówi, że propaganda opiera się właśnie na pisaniu ładnych opowieści, jest Niemiec Julius van de Laar, który prowadzi akademię w Berlinie, właśnie uczącą tworzenia różnego rodzaju kampanii P R-owych, kampanii dla N G O sów. Sam Julius van de Laar pracował dla Baracka Obamy podczas jego kampanii prezydenckiej, miał więc okazję nabrać bardzo dużego doświadczenia. I jego główną myśl, jego głównym przekazem jest właśnie to: propaganda opiera się na pisaniu opowieści. Jeśli więc Państwo nie chcecie się dać manipulować, chcecie się cieszyć samodzielnością informacyjną i nie chcecie żyć opowieściami i bajkami, które są pisane dla Was przez innych, musicie nauczyć się weryfikować takie opowieści. To jest podstawowa umiejętność weryfikowania bajek, weryfikowania opowieści, które są nam podsuwane pod nos. I oczywiście nie ma innego sposobu jak ten, by po prostu sięgać do faktów, by konfrontować tę opowieść, która nam jest gdzieś tam właśnie podsuwana pod nos, po prostu z faktami. I wracając do naszego przykładu, Der Untermenscha. Jeśli weźmiemy właśnie na tapet tę historię, to musimy po pierwsze zastanowić się nad tym wszystkim, czego w tej historii po prostu nie ma.
I możemy sięgnąć, sięgnąć po różne prace z zakresu historii i sprawdzić, co tam było pisane o Europie średniowiecznej, o późniejszym rozwoju Europy, o pierwszej, drugiej wojnie światowej. I szybko dostrzeżemy wiele, wiele faktów, które podważają tę wizję Niemców jako tego państwa, które tylko i wyłącznie pilnie budowało wielkość Europy, a tak naprawdę tym głównym zagrożeniem dla Europy byli inni, w tym przede wszystkim Rosja, czy generalnie Azja. I tak studiując historię, szybko Państwo natraficie na postaci niemieckich cesarzów, Ottonów, czy późniejszych Fryderyków z dynastii sztaufijskiej, którzy przede wszystkim owładnięci byli ideą podboju Europy, w tym przede wszystkim podboju Italii, podboju Włoch, gdyż uważali, że by panować nad całą Europą, by być prawdziwym cesarzem, pamiętajcie, pamiętajcie Państwo, że mieliśmy w Niemczech do czynienia z cesarstwem, uważali, że prawdziwy cesarz musi podporządkować sobie Rzym. I tak znajdziecie opisy wielu tak zwanych wypraw włoskich, niemieckich cesarzy, które tak naprawdę w dużej mierze kończyły się plądrowaniem, grabieżem i tak grabieżami, i tak naprawdę zwykłą przemocą w stosunku do Włoch. I chyba tutaj takim najbardziej symbolicznym wydarzeniem było całkowite zniszczenie Mediolanu przez cesarza Barbarossę w roku, w latach tysiąc sto sześćdziesiąt jeden do tysiąc sto sześćdziesiąt dwa, kiedy to Mediolan właśnie nie chciał się podporządkować Niemcom i Fryderyk Barbarossa zastosował bezwzględną metodę taktyki spalonej ziemi, czyli przez wiele dni pustoszył, paląc, niszcząc wszystko dookoła Mediolanu, tak żeby miasto wziąć po prostu głodem. Wszystkich tych, którzy Mediolańczykom pomagali, okaleczano poprzez odcinanie rąk, odcinanie języka, można powiedzieć naprawdę barbarzyńskimi metodami. A w momencie, kiedy miasto się poddało, wszyscy zostali wypędzeni i miasto zostało doszczętnie zniszczone i już nigdy miało się nie odrodzić. Tak wyglądała niemiecka kultura w Italii. Wydarzenia nam znane, można powiedzieć, Warszawa kilkaset lat później podzieliła ten właśnie los. Sacco di Roma, zniszczenie Rzymu przez najemników cesarza Habsburga Karola piątego, również doszczętne zniszczenie miasta, niedokonane bynajmniej przez Azjatów. Fryderyk Wielki, Postać dla naszej historii zupełnie kluczowa, chyba jeden z największych, nie chyba, ale na pewno jeden z największych wrogów narodu polskiego w historii świata. Król, który doprowadził do upadku Rzeczpospolitą nie tylko przez zabory, ale także do upadku gospodarczego, chociażby poprzez psucie monety, poprzez grabieże, poprzez werbunek nielegalny Polaków na pograniczu polsko-pruskim i wiele, wiele innych czynów godnych właśnie azjatyckiej dziczy. Zatrzymamy się na Wilhelmie drugim i jego mowie huńskiej. Mowa huńska została wygłoszona przez Wilhelma drugiego w tysiąc dziewięćsetnym roku na pożegnanie niemieckich żołnierzy, którzy wypływali do Chin, żeby zdusić powstanie bokserów. Cesarz Wilhelm zwrócił się do swoich żołnierzy tymi oto słowami. Tępić bez pardonu, nie brać jeńców, kto wpadł wam w ręce, niech ginie. Podobnie jak tysiąc lat temu Hunowie zdobyli sławę pod przywództwem swojego króla Attyli, co w dużym stopniu pojawia się jeszcze dziś w przekazach i legendach. Tak niech zapisze się dzięki wam na tysiąc lat w Chinach imię Niemców w taki sposób, żeby nigdy żaden Chińczyk nie odważył się choćby krzywo spojrzeć na Niemca. Możemy mieć nadzieję, że słowa Wilhelma drugiego się spełniły i że rzeczywiście Chińczycy tych faktów nie zapomnieli. O zbrodniach Hitlera już nie będę wspominać. Nagle wszystko wygląda inaczej. Nagle się okazuje, że to Niemcy sami porównywali się do Hunów. Nagle się okazuje, że to Niemcy niszczyli, grabili, dewastowali Europę. Nagle pewne sprawy zaczynają wyglądać zupełnie inaczej. Osoby, które nie chcą żyć w nędzy informacyjnej, gdyż zazwyczaj właśnie te opowieści są bardzo ubogie. Tam ta zawartość informacji jest niewiela, niewie-, niewielka, więc właśnie chodzi o to, żeby żyć według pewnego uproszczonego schematu właśnie w tej nędzy informacyjnej. Więc jeśli ktoś nie chce żyć w takiej nędzy informacyjnej, chce się cieszyć samodzielnością informacyjną, musi zadać sobie trud, żeby weryfikować opowieści, które sam sobie snuje. Dlatego, że my te opowieści przyjmujemy i sami je sobie opowiadamy, sami według nich żyjemy. Wymaga to po pierwsze Uświadomienia sobie tego, że w ogóle sobie taką opowieść opowiadamy, że każdy z nas żyje według pewnej opowieści, że każdy z nas snuje sobie opowieść, że każdy z nas sobie opowiada, skąd przyszedł, gdzie się znajduje, dokąd idzie. Każdy z nas coś takiego robi, gdyż bez tego nie jesteśmy w stanie w ogóle funkcjonować. To jest punkt pierwszy. Punkt drugi. Musimy ustalić naszą własną opowieść. Musimy ustalić, co my do siebie mówimy, co sobie opowiadamy, według jakiej opowieści żyjemy, kiedy ją tak naprawdę skonstruowaliśmy. To nie jest proste zadanie, wymaga to bardzo dużej autorefleksji, bardzo dużej umiejętności przysłuchiwaniu się temu, czym tak naprawdę, o czym myślimy, co sobie wyobrażamy, czym żyjemy. Do tego potrzebna jest umiejętność zdystansowania się, zdystansowania się do własnej opowieści, do własnych obrazów, do własnych dialogów wewnętrznych, do własnych uczuć. To zdystansowanie się jest niezbędne do tego, żebyśmy zbadali, ta, jaka jest nasza opowieść. I punkt trzeci to jest weryfikacja. Kiedy już ustalimy tę naszą opowieść, musimy przystąpić do jej weryfikacji, do badania poszczególnych założeń, do badania poszczególnych przekonań, do, za-, do badania poszczególnych twierdzeń, czy mają oparcie w faktach, czy nie. Jakie są inne możliwe perspektywy, jakie są inne możliwe spojrzenia na tę sprawę, jak to widzą inni. Im więcej obrazów, im więcej źródeł, im więcej dowodów, im więcej faktów, tym lepiej. Czyli uświadomienie sobie swojej własnej opowieści, ustalenie treści tej opowieści oraz weryfikowanie tej opowieści. To są trzy elementy absolutnie niezbędne do tego, żeby cieszyć się samodzielnością informacyjną. Na dzisiaj to wszystko. Zachęcam Państwa do subskrybowania kanału, do mówienia o tych treściach, które tutaj słyszycie, o ćwiczeniu się w samodzielności informacyjnej, o wspieranie naszej działalności i przede wszystkim stosowanie tego wszystkiego w życiu. Dziękuję bardzo za uwagę i do usłyszenia.